Witam serdecznie, nazywam się Józef Zieliński, mieszkam w okolicach Hanower, dokładnie w miejscowości Busdorf. Na co dzień jestem zwykłym hydraulikiem, normalnym człowiekiem, który został nominowany do osobowości roku. Od dwóch lat jestem szefem sztabu WOŚP Hanower i okolice. Oprócz tego działamy charytatywnie. Dużą akcję przeprowadziliśmy na Nordwestfalii, pomagaliśmy ludziom dotkniętym klęską żywiołową, jaka dotknęła południowe Niemcy, jest to powódź. Oczywiście nie wybieraliśmy, nie selekcjonowaliśmy ludzi. Każda osoba, która się do nas zgłosiła, została objęta przez nas pomocą. Pomoce, jakie dostały, to były to żywność, była to środki kosmetyczne, chemia. Środki te były zbierane przez wolontariuszy WOŚP-u i ludzi dobrego serca, którzy przekazywali te rzeczy. Oprócz tego pomagaliśmy rodzinom dotkniętym wojną na Ukrainie. Sprowadziliśmy czterdzieści rodzin w nasz region, matek z dziećmi. Pomogliśmy tym matkom, ulokowaliśmy, znaleźliśmy im mieszkania. Gdy dowiedzieliśmy się, że wydarzyło się trzęsienie ziemi na terytoriach Turcji i Syrii, szybciutko zorganizowaliśmy pomoc, zrobiliśmy, zorganizowaliśmy zbiórkę pieniężną i za pośrednictwem Polskiej Misji Humanitarnej przekazaliśmy te środki na rzecz Turcji i Syrii, by im pomóc. Nasza organizacja jest organizacją pozarządową. Udało mi się dokonać wiele zmian w, w Polonii Hanowerskiej, zjednoczyć Polonię Hanowerską. Otaczają mnie wspaniali ludzie, są to ludzie głębokiego, bogatego serca, którzy chcą tak samo nieść pomoc, szczególnie moi wolontariusze, którzy są cały czas przy mnie, wspierają mnie przy wszystkich akcjach humanitarnych i nie tylko. Akcjach takich jak pomoc przy organizacji maratonu hanowerskiego, w czasie organizacji triathlonu też wolontariusze są przy mnie, wspierają mnie. Rodzina, wspaniała rodzina, która cały czas trwa, bierze na siebie wszystkie problemy, jakie mnie otaczają, związane z pomocami humanitarnymi. Dzięki wspaniałym ludziom, wspaniałym ludziom, którzy mnie otaczają, udało nam się pomagać globalnie, jak i tutaj regionalnie. Dzięki temu udało nam się pomóc Ukrainie, udało nam się pomóc Turcji i Syrii. Oprócz tego tu właśnie regionalnie. Jest to maraton hanowerski, triathlon hanowerski, S C Polonia, której pomagamy przy pikniku polonijnym, też ich wspieramy i staramy się cały czas jednoczyć, jednoczyć Polonię, żeby Polonia mówiła jednym głosem. Zamierzamy w najbliższym czasie otworzyć stowarzyszenie, stowarzyszenie które będzie wspierało kulturę polską, która pozwoli rozwijać się kulturze polskiej na terytorium Niemiec. Dzieci, przybliżając dzieci, dzieci to nasza przyszłość i chcemy, żeby dzieci nie zapomniały polskiej kultury, polskiej mowy tutaj na terytorium Niemiec, by Polonia ciągle mówiła, szczyciła się tym, że są Polakami, pochodzą z Polski i dlatego próbujemy zorganizować kącik taki dla dzieci. Kochani, to wszystko dzięki tylko wspaniałej rodzinie i wspaniałym ludziom, którzy mnie otaczają. Wolontariuszom, którzy zawsze są przy mnie, i ludziom dobrego serca, którzy chcą pomagać też, przekazują różne dary na wiele, wiele rzeczy. Często na spontanie, ja często spontanicznie działam, rzadko odbywa się to na zasadzie, że a dobra, pomożemy Ukrainie, tylko to jest tak, stało się i trzeba pomóc. Często jest to chaos, często było tak, że mój dom właśnie przy pomocy Ukrainie stał się przejściowym hotelem dla matek z dziećmi. To u mnie te matki miały pierwsze schronienie na terenie Niemiec i dopiero ode mnie jeździły pod wskazane adresy do ludzi, którzy się do nas zgłaszali, którzy oferowali pomoc też rodzinom ukraińskim. Kochani, pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkim miłego dnia i naprawdę głosujcie, głosujcie, kochani, na kandydatów, na wszystkich kandydatów, jacy są, bo każdy z osobowości, kandydata osobowości polonijnej jest naprawdę wielkim człowiekiem.
Dlaczego Józef? Krótko i zwięźle, bo jest to człowiek o wielkim sercu.
Ogromnym zaangażowaniu w pomoc innym.
Zarażający dobrym samopoczuciem i pozytywną energią. Józef, trzymamy kciuki!
Józek jest człowiekiem o niespożytej energii. On zawsze działa, pomaga, myśli o innych, zdecydowanie za rzadko myśli o sobie. Wiem, że mogę do niego zadzwonić w środku nocy i na niego liczyć zawsze, ale nie dzwońcie zbyt często po nocach, bo chłop musi się wyspać, więc nie można tego też nadużywać. Nie no, gość jest niesamowity, ma sto pomysłów, chce działać, chce pomagać. Zaraża nas wszystkich swoją pozytywną energią. Jeśli teraz zadzwonię i powiem, że mam problem, to usłyszę pewnie: hmm, dziecko drogie, dziecko drogie, no coś tu trzeba wymyślić, zaraz coś wymyślimy. I rzeczywiście wymyślam. Józek też dużo, dużo mówi, ale jeszcze więcej robi.
Nasz Józef z Hanoweru, człowiek prosty o ogromnym sercu. Jednoczy nas wszystkich. Nie potrzebujemy wiadomości, bo jeżeli coś złego na świecie się dzieje, Józef zawsze daje znać i wszyscy wspólnymi siłami próbujemy coś zdziałać i pomóc, ile możemy. Człowiek, który się nigdy nie męczy, który się nigdy nie poddaje, który nam codziennie przypomina o naszych wielkich darach, jakie mamy i może nie doceniamy. Jest po prostu wspaniały i dziękuję, Józefie, że mam Cię w moim życiu i że możemy wspólnie coś tworzyć. Pozdrawiam.
Znalezienie dla czterdziestu ukraińskich rodzin w zawirowaniach wojennych, dla ponad stu osób i około osiemdziesięciu dzieci bezpiecznego schronienia w Hanowerze, to przejdzie do historii. Brawo, Józef.
E, witam. Chcę tylko powiedzieć, że Józefa poznałam no już trochę czasu, półtora roku temu. I był to dla mnie bardzo ciężki czas, taki, że potrzebowałam jakiejś bliskiej osoby, która mi będzie wspierała, pomagała, a zarazem dawała takie ciepło i tego, co człowiek potrzebuje najbardziej właśnie, zaufania takiego. I to Józef mi właśnie dał. Mogę powiedzieć szczerze, że ja i mój syn jesteśmy szczęśliwi, że go poznaliśmy, że należymy do wolontariuszy, że możemy pomagać razem, wspólnie. To nie tylko jest praca, ale też i zabawa. Poznajemy się, spotykamy się na różnych spotkaniach, pracujemy razem i daje mi to naprawdę szczęście tego typu, że czuję się, jakbym miała rodzinę. Nie, to jest praca moja, o idę pomagać, czy tam w ogóle jakaś tam pomoc społeczna. To jest taka rodzina, że wiem, że jeżeli potrzebuję pomocy, zadzwonię nawet w nocy do Józka, Józek, przyjedź, bo potrzebuję na przykład pomocy, to wiem, że przyjedzie. Jestem tego pewna, że przyjedzie. I właśnie taki człowiek prosty, a zarazem wielki jest bardzo potrzebny światu. Dziękuję, Józek, że jesteś.
Хотіла би сказати слова вдячності Йозефові за його допомогу, за його піклування, за його щире і велике серце.
Józek to człowiek skromny i serdeczny. Tak jak ten palec wśród dłoni. E, się nie wywyższa, a też jest bardzo ważny, by wszystko grało do końca świata i jeden dzień dłużej.
Józefa lubię i szanuję. Lubię go za to, że jest wesoły, że jest pełen optymizmu, że jest zawsze pomocny, że zawsze jest. Jeżeli go potrzebujesz, to jest. Możesz na niego liczyć. A szanuję go za to, Że łączy ludzi, łączy pokolenia i za to, że motywuje mnie do działania. Yy, czy mi się chce, czy mi się nie chce, Józek zadzwoni yy, i po krótkiej rozmowie już wiem, że trzeba działać. I za to mu dziękuję i za to go lubię i za to go szanuję.
Ludzie wokół, ludzie z tyłu i przodu, a dobry człowiek pośród nich, Józek. Kreatywny i komunikatywny. Potrafi zjednoczyć ludzi, aby czynić dobro. Pracowity i życzliwy. Poświęca swój czas drugiemu człowiekowi. Jest przyjacielem, jest zawsze pod ręką.
Ja jestem Petra. To jest Dominik, a to jest Magda. Em, my się dołączyliśmy już od trzech lat do em, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I co powiecie? No, em, Józek jest fajnym szefem, dużo ma pomysłów i mm,
Dzięki Józkowi rzeczy niemożliwe stają się możliwymi. Jest bardzo pomocny, kocha dzieci i my go też kochamy. Nie? Józek, trzymaj się!
no. Pa!
Józek z Hanoweru to człowiek o wielkim sercu, bez którego nie dalibyśmy sobie rady, ani w Trzeszczanach, ani w Hrubieszowie. Wiele nam pomógł, nam i uchodźczyniom z Ukrainy. Zawsze wiedziałyśmy, że jest i że może nam pomóc.